Teraz krótko pokażemy, jakie usługi oferujemy. E-ważne informacje. Czy wiesz, gdzie jest M Z G K? Gdzie ujęcia wody ma? Gdzie jest oczyszczalnia ścieków? Pokażemy Ci, człowieku. Szereg ważnych informacji znajdziesz w naszej aplikacji. E-sieć wodno-kanalizacyjna G I S. Inwestujesz czy budujesz domy, bloki lub fabryki. Potrzebujesz dobrej wody albo oddać swoje ścieki. Nie ruszając się z kanapy, masz do wglądu nasze mapy. E W M S. Projektancie, geodeto, pracowniku, urzędniku. Już od teraz w jednym pliku. Informacji masz bez liku. Pobierz sobie W M S i korzystaj ile chcesz. E-zgłoszenie. Jeśli pękła z wodą rura, przy studzience wielka dziura. Toaleta jest zapchana, wokół czuć to już od rana. Coś w tej sprawie zrobić możesz, pomóc innym, no i sobie. E-zgłoszenie możesz wysłać i sympatię naszą zyskać. My to zweryfikujemy, kontakt z tobą nawiążemy. Gdy wszystkiego się dowiemy, sprawą szybko się zajmiemy. E-awaria. Gdy za oknem rozkopane, a w twym kranie wody brak. Sprawdź od ręki, co się dzieje, czemu woda się nie leje. Kiedy skończy się budowa, kiedy będzie rura nowa. Informacje te uzyskasz, e-awarię wykorzystaj.